Jak zrozumieć Stary Testament? Oczywiście to jest temat rzeka i całego tutaj tematu nie porusza, ale jeden ważny aspekt chcę dzisiaj zahaczyć. Jak rozumieć to, co było w Starym Testamencie, czy to nas obowiązuje jako chrześcijan? Tu jest mnóstwo zamieszania. Ja pokażę pewien sposób myślenia, który pokazuje nam Ewangelia. I myślę, że to pomoże nam spojrzeć na Stary Testament we właściwy sposób. A mówię o tym dlatego, że czytamy 4 Ewangelie skompilowane do jednej opowieści. Jesteśmy teraz w kazaniu na górze i Jezus mówi takie słowa. Nie chcę, żebyście błędnie zrozumieli cel mojego przyjścia na ziemię. Nie zamierzam odwoływać prawa ani wskazań proroków. Przyszedłem, żeby to wszystko wypełnić. Zaprawdę powiadam wam, każde prawo Pisma będzie obowiązywać tak długo, aż się wypełni. I teraz o czym mówi Jezus? W Starym Testamencie było tak, że kiedy człowiek zgrzeszył, odszedł od Boga, Bóg zawierał z nim przymierze i w końcu zawarł z nim przymierze przez Mojżesza. 10 przykazań. Ale Mojżesz chcąc, no bo 10 przykazań jest bardzo ogólne, trochę jak konstytucja, tak? I teraz Mojżesz chciał pokazać, jak to w szczegółach życia ma wyglądać. I dał 613 przykazań. I faryzeusze, później saduceusze, uczeni w piśmie, dyskutowali o tym, dzielili włos na czworo w czasach Jezusa, trochę jak w niektórych kościołach teolodzy obecnie. No i kiedy przyszedł Jezus, to co mówi Jezus? Przyszedłem wypełnić prawo. Jezus pokazał, jak to prawo należy wypełnić. Jezus żył według tego prawa, Jezus nie popełnił grzechu. Natomiast w ich oczach był jednym wielkim bluźniercą, nieprzestrzegającym prawa. I było dużo na przykład sporów, kiedy oni mówili, a jak to jest, że można się rozwieść z żoną, czy nie? Bo Mojżesz nam powiedział, i Jezus tutaj wyraźnie rozgranicza, co powiedział Bóg o małżeństwie, a co dodał Mojżesz przez wzgląd na zatwardziałość ich serc. Jezus to wyraźnie rozróżnił. Pokazał, są prawa Boże, 10 przykazań, i jest prawo, które dodał do tego Mojżesz. I Jezus wielokrotnie nie przestrzegał tego, co było literalnie napisane w prawie Mojżesza, natomiast zawsze wypełniał to, co było w prawie Bożym. Co więcej, Jezus oddał za nas swoje życie, ale gdyby w swoim życiu Jezus popełnił jakiś grzech, nie mógłby oddać za nas swojego życia, ponieważ chodziło o to, że żeby nas odkupić, potrzebny był człowiek, który przeżyje życie bezgrzesznie I druga rzecz, weźmie na siebie karę tych, którzy przeżyli życie w grzeszny sposób. Więc Jezus musiał przeżyć życie bez żadnego grzechu. Był prawdziwym Bogiem, ale też prawdziwym człowiekiem. I Jezus to przeżył. I On wypełnił wszystkie przykazania Starego Testamentu, ale kiedy popatrzymy na te przykazania Starego Testamentu i patrzymy na życie Jezusa, to pewne rzeczy nam się nie będą zgadzały. Jak On podchodził do szabatu na przykład. Dlatego, że Jezus pokazał, jak naprawdę Bóg chce, żebyśmy do tego podchodzili, a nie jak sobie wymyślili ludzie, żebyśmy do tego podchodzili. I teraz niektórzy się pytają, czy święta Starego Testamentu nas obowiązują? Polecam list do Galatów. Nie, nie obowiązują. To, co nas obowiązuje, to jest przykazanie miłości. Jezus powiedział, nowe przykazanie wam daję. A przykazanie miłości, kiedy wczytamy się w listy Nowego Testamentu, widzimy, że to jest po prostu nie wyrządza zła bliźniemu i robi dobro. Stary Testament bardzo się koncentrował na tym, czego nie robimy. Nowy Testament nie tyle się skupia na tym, czego nie robimy. Oczywiście są rzeczy złe, grzeszne, o których Bóg mówi i których nie możemy robić i nie mogliśmy i w Starym, i w Nowym Testamencie, jak cudzołóstwo, kradzież, morderstwa. Natomiast są rzeczy, których Bóg chce bardziej, żebyśmy się skoncentrowali na tym, co mamy robić, a nie na tym, czego nie mamy robić. Jeden z takich ewangelistów, John Wimber, opowiadał, że był taki moment w jego życiu, kiedy zmagał się z wieloma grzechami, był już nawróconą osobą, ale zmagał się z wieloma grzechami i kiedy się modlił, że modlił się, pościł miał taki czas: Boże, pomóż mi, nawróciłeś mnie, ale ciągle są rzeczy, z którymi się zmagam. I odczuł, że Bóg mu mówi takie prorocze słowa. Jeżeli będziesz się skupiał na tym, co ja chcę, żebyś robił, będziesz mniej robił rzeczy, które mi się nie podobają. I on zaczął nad tym słowem rozmyślać, modlić się o to i zrozumiał, że wiele z jego grzechów wynikało z tego, że on nie szukał, co Bóg chce dla jego życia. I to jest chyba też problem wielu ludzi wierzących, że tak się skupiają na tym, że to jest złe, tego unikaj, tego, że nie robią tego, co istotne. Na przykład część ludzi, to jest wręcz straszne, gdy ma głosić Ewangelię, to powie ci coś w stylu. To jest ich Ewangelia, to nie jest biblijna Ewangelia. Nie chodź do takiego kościoła, a chodź do takiego kościoła. Nie, na przykład choinka to jest bałwochwalstwo, a święta Bożego Narodzenia to nie powinieneś obchodzić, ponieważ to było wtedy święto słońca. A poza tym, nie wiem czy wiesz, i pokazują takie rzeczy, które w ogóle nie są Ewangelią.
Ewangelia mówi, Bóg ciebie kocha. Bóg stworzył cię z miłości. Nawet jeżeli ludzie sprawili, że powstałeś przypadkiem, to Bóg i tak uwzględnił to, że tak będzie i ma pełnię miłości do ciebie. Bóg widzi, co się dzieje w twoim życiu. Bóg widzi też wszystkie rzeczy. On chce, żebyś pokutował z rzeczy, które są złe i żebyś zrozumiał, że Jezus Chrystus przyszedł, przeżył bezgrzeszne życie, umarł za ciebie i dzięki temu, że Jezus za ciebie umarł, ty możesz dzisiaj powiedzieć: Panie, przepraszam Cię za moje grzechy, zapraszam Cię do mojego życia. Możesz żyć w przyjaźni z Nim, możesz czytać Nowy Testament i rozumieć, co jest wolą Bożą dla twojego życia. Możesz znaleźć i powinieneś ludzi wierzących i żyć w takiej wspólnocie. To jest istota, to jest Ewangelia. Natomiast Stary Testament, czy nas obowiązuje? Paweł pisze w liście do Koryntian, Stary Testament jest obrazem to, co na płaszczyźnie fizycznej się działo, na przykład kiedy Jozue zdobywał ziemię obiecaną, to my rozumiemy na płaszczyźnie duchowej. Tak jak Jozue musiał rozważać słowo, aby wiedzieć, co Bóg chce, tak samo my potrzebujemy rozważać słowo, aby wiedzieć, co Bóg chce. Tak jak Jozue walczył fizycznie, tak my potrzebujemy walczyć duchowo z grzechem, z naszymi złymi skłonnościami. Czyli pewne rzeczy, które czytamy w Starym Testamencie, dzisiaj je rozumiemy duchowo. Prawo Starego Testamentu nie obowiązuje nas w tym znaczeniu prawa mojżeszowego. To, co nas obowiązuje, obowiązuje nas prawo Boże, które określa, co jest dobre, co jest złe. A w Nowym Testamencie oprócz tego, że mamy prawo Boże, które mówi, co jest złe, mamy też Ducha Świętego, który w nas od wewnątrz pobudza i który budzi w nas pragnienia do robienia dobrych rzeczy, do których Bóg nas powołał. Że nie koncentrujemy się tylko na tym, żeby nie robić zła, ale koncentrujemy się przede wszystkim na tym, żeby robić dobro, żeby robić te rzeczy, do których Bóg nas wezwał. Duchu Święty, ja wiem, że to nie jest proste nauczanie i wiem, że miałem tylko parę minut, żeby tym się podzielić, ale Duchu Święty, wierzę, że Ty oświecisz ludzi, którzy tego słuchali, że Ty dasz im właściwe zrozumienie, że Ty ich poprowadzisz dalej w tej kwestii i że pomożesz im żyć w pełni wolności i radości Nowego Testamentu, bez obciążeń, które wynikają z prawa Starego Testamentu. Duchu Święty, przyjdź i Ty sam rozwijaj te myśli i to nauczanie we wszystkich słuchaczach. Amen.